Hej, witam Was wszystkich ponownie na kanale Exposing Celebs Poland. Kilka dni temu Ariana Grande udzieliła wywiadu dla Vanity Fair i powiedziała tam kilka bardzo ciekawych i jednocześnie nieprawdziwych rzeczy, co sprawia, że to wszystko jest jeszcze śmieszniejsze. Fakt, że poddała się wykrywaczowi kłamstw i to również jest bardzo kontrowersyjna sprawa. Podzielimy ten podcast na trzy sekcje. Operacje plastyczne. Ariana Grande została zapytana przy okazji wariografu na temat tego, czy kiedykolwiek przeszła operację nosa i odpowiedziała, że nie. Kolejne pytanie brzmiało, czy kiedykolwiek przeszłaś operację biustu, na co odpowiedziała nie. Możecie sobie to wyobrazić? Jeszcze nie, ale jestem na to otwarta. Na co osoba obsługująca wariograf odpowiedziała prawda. Kolejne pytanie brzmiało, czy kiedykolwiek robiłaś sobie foxy eyes, na co odpowiedziała nie, odkryłam to, jak ktoś mi powiedział, że myślał, że to sobie zrobiłam. I kolejny raz wariograf pokazał prawdę. Kolejne pytanie to, czy zrobiłaś sobie implant podbródka, na co odpowiada, jak oni niby to robią? Nie, miałam wypełniacze i botoks, ale skończyłam z tym cztery lata temu. Ale oczywiście pozwólmy ludziom robić to, na co mają ochotę, jeśli to działa, kogo to obchodzi. Z bardzo zdziwioną miną. Potem została zapytana o B B L, na co odpowiedziała nie, bo to nie jest coś dla mnie. Po czym została zapytana, czy kiedykolwiek podczas tego badania skłamała i odpowiedziała, że oczywiście nie. Na co wariograf pokazał prawdę. I co mi tutaj nie odpowiada? Fakt, że Ariana ma dosłownie zmienioną całą twarz, wygląda jak kompletnie inna osoba i jest to coś, o czym bardzo mocno mówi się w internecie. Co kilka lat dosłownie zmienia swój wygląd i o ile faktycznie mogła nie przejść operacji powiększenia biustu, tak jej nos ma kompletnie inny kształt i jest mniejszy. Rozbawił mnie sam fakt tych jej zszokowanych min, prób odwrócenia wszystkiego w żart i udawanie, że nie wie, jak coś się robi. Jeśli ktoś ma być obeznany w operacjach plastycznych, to na pewno celebrytka Hollywood, trust me. Dla nich odwiedzanie kliniki jest jak dla nas robienie zakupów. I warto też dodać, że chyba każdy już dawno wie, poza Wojtkiem Golą, że te wariografy są ustawione i że w większości po prostu fałszują wyniki, a biorą w tym udział celowo, żeby przekonać kogoś do swojej narracji. Co też próbowała nakreślić Lori Hill z kanału YouTube o tej samej nazwie, który bardzo serdecznie Wam polecam. Oglądam jej filmiki cały czas. Lori bardzo szczegółowo w tych filmikach tłumaczy wszystkie operacje plastyczne i zabiegi, jakie przeszły gwiazdy, przy czym wyjaśnia to wszystko jak zawodowiec.
Dosłownie rozpracowuję to na czynniki pierwsze, więc jeśli jesteście fanami takiego kontentu, to zapraszam. W każdym razie Lori ma swój Instagram, wrzuciła post o treści: chciałabym to wszystko wyjaśnić. Podczas badania wariografu trzeba odpowiadać tak lub nie, bez dodatkowej narracji lub wyjaśnienia. I taka jest prawda. Ariana zamiast odpowiedzieć tak lub nie i poczekać na wynik, od razu zaczęła tłumaczyć, dlaczego tak jest i dlaczego akurat tak uważa, co mogło zmienić wynik. Nie to, że ten wariograf w ogóle może coś udowodnić, ale tak czy inaczej Lori ma rację. Sama doskonale wie, że Ariana kłamie, bo również wiele razy opowiadała o tym, jakie operacje i zabiegi przeszła. Co jest jeszcze bardziej chore, to to, że dostała po tym stories tony hejtu ze strony nastoletnich, zaślepionych fanów Ariany, którzy nie potrafią dostrzec zmiany gołym okiem. Strasznie przykre, że w dwudziestym pierwszym wieku dalej są fani, którzy mają swoich idoli zachodzące ideały. Polecam się wreszcie otrząsnąć. Ludzie mi zazdroszczą, przez co chcą mnie zniszczyć. Ariana w wywiadzie wspomniała też trochę o czasach Nickelodeon. Byłam wspieraną zabawną, rudowłosą dziewczyną w Nickelodeon i wszyscy mnie lubili. A potem, kiedy wydałam kilka hitów, każdy postanowił, że jestem złą diwą. I okej, jestem w stanie zrozumieć fakt, że był to dla niej szok. Faktycznie podczas kiedy była aktorką Nickelodeon i nie była jeszcze tak popularną gwiazdą, każdy ją uwielbiał, chociaż to dlatego, że nie do końca ją jeszcze poznaliśmy i wiedzieliśmy, jaka jest. Po czym nagle zaliczyła zderzenie z rzeczywistością i spotkała się z hejtem. Ale czy ten hejt był niezasłużony? Oczywiście, że nie. Ariana od dawien dawna jest znana w mediach jako diwa, która nie najlepiej traktuje ludzi dookoła, szczególnie tych, z którymi pracuje. Ma wybujałe ego i kieruje się tym, że musi dostać to, czego chce, cytując klasyka I want it, I got it. Ariana często była przyłapywana na rasistowskich dramach, na lizaniu pączków w sklepie, na zamienianiu życia Jennette McCurdy w piekło, na planie serialu Sam and Cat, o czym Jennette mówiła wprost i opisywała to dosyć konkretnie. Nie oszukujmy się, ale to wszystko nie wzięło się znikąd. Arianie w pewnym momencie uderzyła woda sodowa do głowy, co często przekładało się na jej zachowanie i różne krzywe akcje. Więc nie był to bezpodstawny hejt, tylko adekwatny do tego, że tak się zachowywała. Media chcą mnie zniszczyć, romans z Ethanem Slaterem. Ariana Grande ostatnio wprawiła się mocno w zgrywaniu ofiary, co zaczyna jej wychodzić perfekcyjnie. W swoim wywiadzie powiedziała, że szczerze mówiąc wymagało to ode mnie wiele ciężkiej pracy, aby być w stanie wytrzymać tak długo w showbiznesie i uzdrowić pewne części mojego związku ze sławą.
To z powodu tabloidów, które próbują mnie zniszczyć, odkąd skończyłam dziewiętnaście lat. Ale wiesz co? Mam trzydzieści jeden lat i nie jestem osobą idealną, ale na pewno jestem dobra i dumna z tego, kim się staję. Nigdy nie pozwolę, aby haniebne, złe tabloidy zrujnowały moje życie lub moje postrzeganie tego, co jest prawdziwe i dobre. Oczywiście przeszłam dużo zmian podczas kręcenia filmu. Dużo osób, które tam pracowały, przeszły. Dwa lata przebywaliśmy z daleka od domu, więc rozumiem, dlaczego jest to topowy temat dla tabloidów, które w jakiś sposób muszą opłacić swoje rachunki. Najbardziej rozczarowujące było to, że tak wiele osób uwierzyło w najgorszą wersję. To była zdecydowanie trudna przejażdżka. I tutaj mam dużo do powiedzenia, zaczynając od tego, dużo osób, które tam pracowały, przeszły zmiany. Jakie zmiany masz na myśli? Zmiany partnerów? Nie wydaje mi się. Kontynuując, na dwa lata przebywaliśmy z dala od domu, okej, i to macie usprawiedliwić od tego, że wdałaś się w romans z żonatym facetem z dzieckiem. To, że przebywasz z daleka od domu, to twój wybór. Sama chciałaś zagrać w tej produkcji i to cię nie usprawiedliwia. Istnieje coś takiego jak związek na odległość, więc rozumiem, dlaczego jest to topowy temat dla tabloidów, które w jakiś sposób muszą opłacić swoje rachunki. Najbardziej rozczarowujące było to, że wiele osób uwierzyło w najgorszą wersję. Nie, kochanie, to nie jest tak, że to złe media wymyśliły sobie na ciebie nagonkę. Przypominam, że wszystko zaczęło się od wypowiedzi ex-żony Ethana, która powiedziała, że nie jesteś girl's girl, czyli wprost odpowiedziała na zaistniałą sytuację i rzuciła na nią światło. Osoby z jej bliskiego otoczenia mówiły, że rozbiłaś im rodzinę i że przychodziłaś bawić się z ich dzieckiem, po czym zabrałaś mu ojca. I teraz pewnie będziecie chcieli wybronić ją słowami, ale Lilly przecież wycofała się z tych słów. Nie, z niczego się nie wycofała, po prostu nie potraficie czytać ze zrozumieniem, o czym już mówiłam w poprzednim podcaście. Lilly Jay mówiła jedynie, że nie miała pojęcia, że w chwili, której wypowiadała słowa, dziennikarz ją nagrywał. Pewnie nie chciała, żeby to wyszło do mediów, żeby aż tak nie zaszkodzić Arianie, ale te słowa wypowiedziała tak czy inaczej i z nich się nie wycofała. Po prostu nie wiedziała, że jest to nagrane i puszczone dalej. Nie zmienia to też osi czasu. Dwa małżeństwa nie z przypadku rozpadły się w tym samym czasie i nie jest tak, że wiele osób uwierzyło w najgorszą wersję. Wiele osób uwierzyło w prawdziwą wersję na podstawie tego, co widzieliśmy, a widzieliśmy dużo. To nie jest tak, że jesteś znana tylko i wyłącznie z rozbicia jednego związku.
Masz w tym już większą wprawę. Nie rozumiem, czemu w dalszym ciągu stara się wybielić i kłamie. O wiele łatwiej byłoby raz przyznać się do błędu i po prostu przeprosić, ale po co? W każdym razie przedstawiłam Wam już moją opinię na temat tego wywiadu i wszystkie momenty, w których Ariana kłamała. Nie będę jeszcze raz opisywać całej dramy z Ethanem, bo podlinkuję Wam po prostu poprzednie podcasty na ten temat, w których już i tak bardzo szczegółowo opowiadałam o tym wszystkim. Dajcie znać, co myślicie o wywiadzie dla Vanity Fair w komentarzach. Jeśli podcast Wam się podobał, to zostawcie lajka i suba. Dziękuję Wam bardzo za uwagę.